Cześć kochani, witam się z Wami serdecznie w kolejnym czytaniu, w kolejnym filmie u mnie na kanale Ezo Tarot. Dzisiaj zrobimy sobie czytanie jego uczucia, jego myśli, tu i teraz, na ten moment do mnie, tak? Wszystko, co się tyczy Waszej relacji z tą osobą. Jak to zwykle na moim kanale, robimy wybierz kartę. Robicie sobie, synchronizujecie sobie z daną kartą, kartą numer jeden, awenturyn tutaj jest, pokażę Wam. Karta numer dwa, kryształ górski. Karta numer trzy, kamień Noc Kairu. Myślę, że super pasująca karta do karty magika. Jakoś tak mi się wyjątkowo z tym kojarzy. Kryształ górski, przejrzystość duszy, tak? No, as mieczy, taka waleczność. Zobaczymy, co nam karty tutaj pokażą. Do każdej z kart położę Wam anielską kartę radę, czyli tak jak to, jeżeli jesteście nowi na moim kanale, to ja tasuję, wymyślicie pytanie odnośnie tej osoby lub tej relacji między Wami i stopujecie, jak to pytanie sobie w głowie pomyślicie, robicie play i podczas mojego tasowania to pytanie jak gdyby jest w Waszej głowie. Ja wyciągam kartę, to jest odpowiedź na Wasze pytanie, tak? Wyciągnę Wam też kartę intuicyjną, taką kartę, jakby to powiedzieć, to jest karta, która informuje, co się może wydarzyć w danym tygodniu przy tej relacji, przy Was, tak? Robimy sobie aktualizację i taką prognozę na najbliższy tydzień. Oraz wyciągnę Wam orakle miłości, też żeby zobaczyć, jak ta relacja na ten moment wygląda. No i co? Bez zbędnego przedłużania, kochani, zaczynamy od karty numer jeden. Karta As Mieczy i Awenturyn. Jeszcze kartę Wam pokażę bliżej. Proszę. To jest karta As Mieczy, kamień Awenturyn, karta numer dwa, Kapłan i karta numer trzy, karta Maga. Tak? Zaczynamy od karty numer jeden. Mamy kartę numer jeden wyciągniętą dla Was. Tak jak mówiłam, zaczniemy od kart anielskich, karty rady. Myślcie o pytaniu, myślcie o tym, co Wam chodzi po głowie, co do tej relacji, do tego partnera, do tego związku. Zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie, co karty pokażą.
Kochani, pokojowe rozwiązanie, czyli przy Was, przy Waszym życiu, przy Waszym partnerze, przy, nie wchodzimy w, rela-, w szczegóły relacji, jaka jest między Wami. Przy tej osobie nie da się niczym zwojować, nic się nie zwojuje kłótnią, ani żadnym naciskiem, ani wyrzutami, tylko jak gdyby ugodowym, pokojowym rozwiązaniem na zasadzie rozmowy, na zasadzie, ja wiem, że z niektórymi osobami nie da się rozmawiać, to też jest prawda, ale na zasadzie y, unikania konfliktów, tak? Unikania konfliktów. Taki jest, taka jest odpowiedź na Wasze pytanie. Unikajcie konfliktów, y, pokojowo próbujcie wszystko rozwiązać, nie dajcie ponieść się emocjom, tak? To będzie dla Was. Teraz zobaczymy orakle miłości, jaka nam tu wyjdzie przy tej relacji, przy tym partnerze, o którego pytacie, o jego uczucia. Ojej, kochani, wypadła mi karta. Chemia. Chemia. Między Wami jest bardzo silny, magnetyczny pociąg fizyczny, chemia, atrakcja fizyczna między Wami. Na takiej zasadzie. To jest karta przy tej relacji, przy Waszym związku, tak? No i zobaczymy, zobaczymy, kochani, co nam tutaj karty pokażą dla karty numer jeden. Jego uczucia, jego myśli. Zapytamy się kart, co on ma w głowie. Widzieliście, że karta mi wypadła. Co on ma w głowie? Znów nam karta wypadła, dołączamy. Nie wytrzymam zaraz. Co on ma w głowie? Kochani, co on ma w głowie? Na ten moment w jego w głowie są marzenia. Marzenia, myśli o uczuciu, myśli o was na ten moment, tak? On jest, tu jest coś nie tak, tu jest jakieś zawieszenie między wami, tu jest jakieś nieporozumienie między wami, ale on w głowie ma uczucie i o to, i to, żeby po prostu znów z wami być, żeby znów się z wami połączyć, jakkolwiek by to brzmiało, żeby po prostu znów coś zbudować od początku, żeby zacząć coś od nowa. On to ma w głowie. Zobaczymy, co ma w sercu na ten moment, co skrywa jego serce.
Serce jest pełne nadziei. W ogóle serce jest pełne nadziei i zatroskania, tęsknoty. Coś się zadziało, coś się wydarzyło, być może się wydarzy dopiero, ale on w sercu ma nadzieję. Nadzieję na to, że będziecie razem, że wszystko się ułoży, że coś się naprawi. Tu też widzę osobę, która zdradziła i jak gdyby no tutaj to się stało tak po prostu, no jakby wam to powiedzieć, że ta osoba żałuje po prostu, żałuje, że to się stało, to już się nie odstanie i ma nadzieję na to, że znów będzie z rodziną i da się to jakoś naprawić i że no, oczekuje przebaczenia albo liczy na przebaczenie, albo marzy o przebaczeniu na takiej zasadzie, tak? Zobaczymy, jakie uczucia on ci pokazuje. Pokazuje, że mu nie zależy, że jest taki po prostu trochę zadufany w sobie i taki no po prostu trochę omija z daleka temat, tak? Pokazuje, że mu nie zależy, chociaż wy wiecie, że, że jego uczucia różnią się od tych, które pokazuje, te w środku, które ma, są zupełnie inne. Nie wie, jak ugryźć ten temat, nie wie, jak z wami porozmawiać na ten temat, jak was odzyskać na, na, na każdym polu, czy to będzie pole emocjonalne, czy po prostu pole, żebyście fizyczne, żebyście byli znów razem, tak? Zobaczymy, co on czuje naprawdę, bo tu przecież cały czas chodzi o uczucia. Czuje tęsknotę, żal i smutek. Czuje po prostu nie tyle, że czuje, tylko jak gdyby e, musiał, jak gdyby musiał. Też nie musiał, ale urwał kontakt. E, przestał się odzywać lub się odzywa sporadycznie lub tak tylko półsłówkami, coś zataja, nie chce czegoś powiedzieć, e, boi się waszej reakcji na takiej zasadzie. Liczy na wasze przebaczenie, na to, że będziecie sprawiedliwe, na to, że no po prostu mu wybaczycie, tak? Na to, że się wszystko poukłada, że będzie między wami nowy początek. Zobaczymy kartę rady dla was. Jaka jest karta rada? Zobaczcie. Jest strasznie złamane serce, zranione serce przy tej osobie. Karta rada.
Nie płacz. Jak ja to często mówię, nie płacz nad rozlanym mlekiem. Wszystko jest przed tobą. Nie ma rzeczy niemożliwych do zrobienia. Słuchajcie, nie ma rzeczy niemożliwych do zrobienia, nie ma rzeczy niemożliwych do naprawienia, tak? Słuchaj intuicji, skup się na sobie, walcz o siebie przede wszystkim, nie pogrążaj się w smutku. Taka jest karta rada. Zajmij się sobą, swoim życiem, tym, co się dzieje wokół ciebie. Nie skupiaj się tylko i wyłącznie na tym uczuciu, a wszystko się ułoży, tak? Dla karty numer jeden. Zobaczymy też, kochani, jaka będzie tutaj karta dodatkowa, mówiąca coś przy waszym życiu. O, pojawi się w waszym życiu jakaś osoba spod znaku Strzelca, kochani, kochane. Również informacja przy twoim domu, zmiana pracy, nowa praca lub jakiś przypływ gotówki przy tobie. Ale pojawi się przy tobie jakiś strzelec w życiu. Ktoś się pojawi na twojej drodze spod znaku Strzelca. O kurczę. Karta. Wszystko w twoich rękach. No tego jeszcze nie grali. Wypadły mi prawie wszystkie karty, z czego od razu wam powiem, że ta, która mi wypadła na podłogę, pokażę wam, jaka wypadła. Pierwsza, która odsłoniła się na podłodze. Każdy popełnia błędy, ale nie każdy je naprawia. Przemyśl tą relację, energia rozsądku i intuicji. Kochani, taka karta dla was. Dla kart numer jeden. Strasznie dużo kart wypadło. Jeszcze wypadła karta zaraz pod spodem. Plaster na zranione serce. To zrozumieć. Czas leczy rany, tak? No, jak to umie, zawsze coś musi się zadziać. Słuchajcie, przechodzimy, kochane, kochani, do karty numer dwa. No i mamy kartę numer dwa. Kapłana i kryształ górski, czyli to taka karta duchowości, przejrzystości duchowej, wszystkiego, co ma związek z uduchowieniem nas i energii wokół nas. No i co? Zaczynamy, tak? Zaczynamy od karty anielskiej, tak jak w pierwszym przypadku. Myślcie, myślcie nad pytaniem, jaka odpowiedź dla Was. Kochani, karta w przeciągu kilku miesięcy. Czyli to, o co pytacie lub to, co Was dręczy, męczy, tak? Wydarzy się w przeciągu kilku miesięcy. Od dziś to może stać się w każdej chwili. Mniej więcej karty rezonują do trzech miesięcy z tego przedziału, czyli od dziś do trzech miesięcy to się zadzieje, tak? To, o co pytacie. Teraz zobaczymy orakle miłości przy tej relacji waszej, przy wyborze numer dwa.
No i już mi karty powypadały, oczywiście. Pierwsza, która mi wypadła, wypadły dwie. Pasja. Podążaj za swoim sercem i ciesz się każdą chwilą. I to jest tak, zadzwoń do swojej bratniej duszy. Tak? Twoje modlitwy, twoje afirmacje, wizualizacje pomogą Wam być razem. Kochani, no piękne karty, piękne. Z duchowością związane, prawda? Prawda, że związane afirmacje, wszelkiego typu wizualizacje, tak? I modlitwy. Zobaczcie, jak te karty się pokrywają. U mnie to jest po prostu, te karty, ja, mnie same czasami zadziwiają, jak one jedna w drugą wchodzą, jedna drugą uzupełnia, jedna z drugą rozmawia, oczywiście w cudzysłowie, ale ta energia po prostu przepływa przez te karty, bądź co bądź, to widać po prostu nawet właśnie po wyjęciu takich, takich kart jak teraz przy tej karcie. No i oczywiście zadane pytanie dla karty numer dwa. Co on ma w głowie na ten moment? Czyli co on sobie myśli teraz? Myśli, żeby to się samo zaczęło dziać, żeby zostawić to, brzydko mówiąc, cholerę, żeby to, to też może być energia rezonująca w stosunku do Was, tutaj mi się przedstawia, żeby to zostawić, żeby to, niech to się zadzieje samo, niech to po prostu się toczy, co ma być, to będzie, na takiej zasadzie, to jest teraz w głowie, tak? Że po prostu koniec jak gdyby potyczek, bijatyk, jakiś szarpanin, w tym kontekście, w cudzysłowie oczywiście, ale on chce, żeby to się samo potoczyło, żeby to się samo zadziało, nie, co ma być, to będzie, pozostawić to. I tu się zadziało między wami jakieś rozstanie nawet, bym powiedziała, zranione serce. To może być w dwie strony, jeżeli energia rezonuje w waszą stronę, to może być tak, że rozczarowałyście się partnerem, zranił was, oszukał, trochę inno to, inne to miało być uczucie, trochę inaczej to wszystko wyszło, tak? I może być też tak, że tutaj co on ma w głowie, no po prostu on jak gdyby tutaj, tu jest też brak kontaktu dla pewnych osób z was, które siedzą po drugiej stronie, ale on czeka, tak? Żeby to się uspokoiło, żeby to się samo wszystko uspokoiło, żeby się zadziało. To on nie odpuści, to tyle wam powiem, w głowie jest, on nie odpuści. Czyli jeżeli jest brak kontaktu, to on się odezwie, nie odpuści tej relacji między wami, tak? Zobaczymy, co on ma w sercu.
Co on ma w sercu do Was? To jest właśnie ta chemia za duża. On skupia się teraz na tym, żeby to naprawić, żeby zacząć od początku, bo tutaj było duże skupienie na nim samym. Na zasadzie on, jak gdyby coś mu przesłaniało oczy. Jakiś temat mu przesłaniał oczy, ktoś mu oczy mydlił, to ma w sercu, on sobie zdał z tego sprawę teraz, że ktoś go gdzieś tam nim manipulował, ktoś mu czegoś zabraniał lub ktoś go, go jak gdyby przekonywał przeciwko wam. I on się skupiał za bardzo na tym, skupiał się też za bardzo na sobie, na tym, na swoich uczuciach, na tym, co on potrzebuje i czego on chce. I zrozumiał to, to w sercu, jego serce to zrozumiało, że coś tu jest nie halo, tak? Zobaczymy, jakie on uczucia wam pokazuje. On pokazuje, że jest taki dumny, dumny i taki, o, taki po prostu na złość mamie odmrożę sobie uszy, wiecie jak to jest. Na takiej zasadzie. Mm. Jest bardzo ciężka osoba, na zasadzie umie manipulować wami, waszymi uczuciami, waszymi emocjami. Wie, że wam na nim bardzo zależy, zanim uganiają się kobiety lub za nią mężczyźni, jeżeli to pan siedzi po drugiej stronie. W każdym razie ma powodzenie u płci przeciwnej. Umie to wykorzystać też, tak? Wiecie co, brzydko mówiąc, tu też on może być taki trochę arogancki i dla niektórych z was nawet może powiedzieć, dla części z was tu mógł powiedzieć kiedyś, że słuchaj, nie to nie, tak? Na zasadzie z takiego kwiatu pół światu, nie ty to inna. Mógł być na, na tyle bezczelny, żeby to powiedzieć, bo ta energia taka jest właśnie bardzo dominująca, tak? No, no, tak mi się to tu przedstawia, dla części z Was może tak być, niestety. Może być to mało przyjemna osoba dla części z Was, w sensie wypowiedzi, czyli jak nie może czegoś mieć, nie może czegoś dostać, albo ktoś się sprzeciwia tej osobie, albo ktoś jej odmawia, no to może stawać po prostu, no, stawać się nieprzyjemna i mogłyście usłyszeć lub mogliście parę nieprzyjemnych słów z ust tej osoby, co nie znaczy, że ona naprawdę tak myśli, bo to jest tylko ona, jakie uczucia Wam pokazuje, czyli jaką twarz chce przed Wami zachować. Zobaczymy, co on czuje naprawdę. Jemu zależy. Wbrew pozorom jemu zależy na Was i wbrew pozorom żałuje tego, co się stało i co się dzieje między Wami. Wbrew pozorom żałuje, że nie może być z Wami, nie może zamknąć pewnego etapu w swoim życiu i pewnego rozdziału zamknąć za sobą. Nie może.
Bardzo nad tym ubolewa. On wychodzi jak gdyby z uczuciem do Was i uczucie jest szczere, tak? To naprawdę czuje. No ale jak gdyby nie może pewnych rzeczy, pewnych rzeczy nie może naprawić, z pewnymi rzeczami nie może się uporać, pewnych rzeczy nie może poskładać na takiej zasadzie. Bardzo chaotyczna osoba, bardzo taka niepoukładana i niezde-, niezdecydowana, to nadużywam tego słowa, ale w tym przypadku to jest osoba, która ma problemy, no, ze sobą, ze swoim życiem, z otoczeniem, ze wszystkim i wszystko naraz poukładać jest bardzo ciężko, tak? Zobaczymy kartę Radę. Karta Rada, zmierz się z przeciwnościami losu. E, to jest karta, która mówi, nie bój się, nie bój się, tak? Podjąć decyzji. Podejmij decyzję najlepszą dla ciebie, tak? Słuchaj się w swoje serce, w swoją intuicję, tak? Bo tu jest taka karta, która mówi, że my trochę idealizujemy to uczucie, ten związek, marzymy o tym partnerze, ale musimy tu wykazać się trochę asertywnością, zacząć mówić nie, zacząć nauczyć się odmawiać i nie wszystko jest naszą winą na, taką, na takiej zasadzie, tak? Zobaczymy teraz dla Was kartę dodatkową, co na ten tydzień przy Waszej osobie, przy tym uczuciu też może. Zobaczymy, co nam się tu pokaże. Widzicie? Zobaczcie, myśl pozytywnie, no. Trzy karty wyjmę. Trudna decyzja przed Tobą, energia wyboru. Widzicie, jak te karty po prostu ze sobą współpracują. W Twoim życiu pojawi się osoba lub już się pojawiła, lub jest związana z Tobą spod znaku lwa. Kochani, dla karty numer dwa przechodzimy do karty numer trzy.
Mamy trzy.
Kochani, kartę numer trzy. Kartę numer trzy. I tak jak we wcześniejszym mamy tutaj kamień Noc Kairu, no po prostu przepiękny. Tak mi się kojarzy z tą kartą magika. Myślcie sobie pytanie. Zdobądź więcej informacji, czyli na zasadzie to, co pytasz lub to, co Ci zajmuje teraz głowę na ten moment, na tą chwilę, potrzebuje uzyskania więcej informacji, może porozmawiania z jakimiś osobami, może dowiedzenia się czegoś od innych osób. Ta karta mówi, nie osądzaj na ten moment, tu i teraz, na tą chwilę. Najpierw się czegoś dowiedz, tak? Nie myśl pochopnie, nie mów pochopnie. I zobaczymy kartę Orakle miłości przy tej relacji dla Was.
Między Wami jest atrakcja, <clears throat> przepraszam, i chemia na tyle silna, żeby utrzymać to uczucie i ten związek, żeby trwał. Tak? Dla Was, dla karty numer trzy. I zadajemy kolejne pytania na ten moment, co on ma w głowie przy wyborze dla karty numer trzy. Pamiętajcie, że karty mogą synchronizować wszystkie z Wami, może jedna, mogą dwie. Może być też tak, że nie będzie żadna, czytanie jest ogólne. Chociaż wiem, że synchronizują, bo osoby z reguły, które pytają, to chcą uzyskać odpowiedź, karty im to umożliwiają, tak? Co on ma w głowie? On stoi przed wyborem. Dla niego może tu być wybór też nie tylko przy miłości, ale też przy pracy, przy zmianie pracy, przy przeprowadzce, przy zmianie miejsca zamieszkania. Coś nowego dzieje się w jego życiu, tak? Coś nowego, o czym on myśli. Czyli to może być zmiana miejsca zamieszkania, zmiana pracy. Tu nie pokazuje mi się zmiana przy miłości, tak? O, jest, patrzcie. W głowie ma miłość, czyli to będzie związane z wami. Albo chce zmienić miejsce zamieszkania, żeby być bliżej was, albo przyjechać do was, albo chce się z wami spotkać lub być przy was, no po prostu być przy was bliżej. To ma w głowie. Co ma w sercu? W sercu czuje się nie w porządku trochę wobec was. Nie do końca, tutaj pokazuje mi się jako osoba taka trochę dwulicowa. Nie do końca wszystko wam mówi, nie do końca pokazuje wam całą swoją twarz. Jest przed wami, <clears throat> on w sercu ma jakieś spotkanie, jakaś impreza, jakaś domówka, coś tu się zadzieje, tak? Coś tu się zadzieje. I on tutaj chce, jak gdyby, on ma to w sercu, że chce, żeby to poszło o krok dalej. Chce, tu jest jakaś rozmowa, jakaś wiadomość, jakieś spotkanie w gronie towarzyskim, tak? On będzie z wami tu rozmawiał na jakiś temat. Może wy chcecie coś wiedzieć, nie wiem, ale w każdym bądź razie on tu nie mówi wam wszystkiego i tu może wam to wyjawić na tej rozmowie. Jakie uczucia on wam pokazuje? Zobaczymy. Jakie uczucia on wam pokazuje? O, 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 już szaleństwo kart. Jakie uczucia on wam pokazuje? Trochę jest taki chaotyczny, trochę jest zagmatwany, trochę mm, wy go odbieracie jako osobę taką, nie ufacie mu, nie do końca myślicie, że on wam mówi prawdę. Pokazuje mi się też jako osoba przy waszej pracy dla części z was, czyli no, trochę boicie się tego, że może jak się coś wyda, a może jak ktoś coś powie, to on nie stanie po waszej stronie. Tylko się wyprze tej znajomości. Trochę się tego obawiacie, widzę tutaj.
Jakie uczucia on Wam pokazuje? On mówi Wam, że on, on chce jak gdyby wyboru. On chce tutaj do czegoś dopiąć. On chce poniekąd, żeby coś się wydało. Powiem Wam, że nawet widzę tutaj coś takiego, że on specjalnie może coś komuś mówić, żeby się wydało. Jeżeli to jest osoba przy Waszej pracy, tak? On chce, żeby sprawa była jasna. Co on czuje naprawdę? Ojej. Co on czuje naprawdę? Niby pokazuje, że jest osobą taką spokojną, ale naprawdę to jest kłębkiem nerwów. Targają nim skrajne emocje. Od tego, żeby odejść z tej relacji, po to, żeby po prostu z wami być na, do końca życia. Yy, bardzo to wpływa na jego życie. On czuje po prostu w środku potrzebę zmiany, potrzebę odrodzenia się, potrzebę odwrócenia złej passy i zaczęcia wszystkiego jakby od nowa, od odrodzenia się, no po prostu, żeby to uczucie, żeby to uczucie dla części z Was nie było w ukryciu, to powiem od razu. Tak? Że on chce, żeby to się wydało, żeby wszyscy wiedzieli, on chce mieć Was dla siebie bez względu na wszystko. Tak? To może się cieniem położyć na Wasz dom, na jego dom, ale niech się dzieje, co ma być. I co ma być, niech będzie. Na takiej zasadzie. Zobaczymy kartę radę dla Was. Nie walcz. Nie walcz, poddaj się temu uczuciu. I, na, i naprawdę ta karta mówi, te karty mówią, niech się zadzieje, co ma być, to będzie. Jeżeli tak ci jest pisane, jak czasami to mówią, co jest ci przeznaczone, na drodze leży rozkraczone, na takiej zasadzie jest karta rada, tak? Nie ma sensu walczyć, nie ma sensu się opierać. Co ma być, to się zadzieje, po prostu, kochani. Zobaczymy też dla Was tą kartę dodatkową. Jaka nam tu wyjdzie karta dodatkowa. Miłość na horyzoncie, spotkanie. Pokażę Wam też drugą, która wypadła pod spodem zaraz. Czas zacząć żyć życiem, o którym marzysz. Jeszcze jedną Wam wyjmę.
Wiadomość o zaręczynach, zaproszenie na wesele. Czyli przy Waszym domu, przy Was dowiecie się o jakichś zaręczynach, bądź dostaniecie zaproszenie na wesele przy Was, przy Waszej energii, przy Waszym domu. Kochani, życzę Wam wszystkiego co najlepsze. Moc pozytywnej energii ode mnie przesyłam. No i co? Dziękuję Wam za czas spędzony ze mną. Mam nadzieję, że mile spędzony. Widzimy się w kolejnym czytaniu. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.